Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj powiem Ci coś bardzo szczerego. Większość ludzi nie wie, w co pakuje się, zaczynając przygodę z tradingiem. Początkowy etap poznawania i uczestniczenia w rynku to czas, w którym człowiek wystawiany jest na ogromną próbę, ponieważ musi skonfrontować się z wszystkimi swoimi niedoskonałościami. W moim przypadku było to brak dyscypliny, słaba asertywność, czy na przykład umysł biedaka, o którym dowiedziałem się właśnie dzięki tradowaniu. I w tym materiale będzie o tym, jakie rady chciałbym dostać, gdybym dzisiaj rozpoczynał trading. Od razu powiem, nie będą to żadne porady z książek. To będą rzeczy, które kosztowały mnie tysiące złotych i setki godzin frustracji. Rada numer 1. Zarządzanie kapitałem. Podobnie jak w przypadku największych przedsiębiorców tego świata, którzy w momencie rozpoczynania nowego biznesu zadają sobie pytanie, ile maksymalnie na tym biznesie mogę stracić. Dokładnie tak samo powinno być w tradingu. Pierwsze pytanie przed złożeniem zlecenia powinno być, ile mogę stracić w momencie, gdy wejdę w tą pozycję, a pozycja pójdzie w przeciwnym kierunku. Zarządzanie kapitałem to pewnego rodzaju sposób myślenia, bo kiedy zaczynasz, masz jedną obsesję, ile mogę na tym zarobić, ale nikt ci nie mówi, że kluczowe pytanie brzmi zupełnie odwrotnie, ile mogę stracić i być dalej zarobkowym traderem. Zarządzanie kapitałem też uczy pokory, to pewnego rodzaju świadomość, że możesz mieć 10 świetnych analiz z rzędu i mimo to wpaść w stratę, jeśli przesadzisz na przykład z wielkością pozycji. To odwaga, żeby powiedzieć nie swojej chciwości. To też dyscyplina, żeby nie podnosić stawki po na przykład dwóch zyskach z rzędu. Każda osoba, którą znam i która została w tradingu na lata, nie różni się strategią. Różni się właśnie tym, że chronią swój kapitał, bo wiedzą, że kapitał jest najważniejszy i bez tego nie da się być zyskownym, powtarzalnym traderem. Zarządzanie kapitałem to nie tylko technika, to charakter. To twoja codzienna decyzja, że nie dasz się ponieść emocjom, że nie dasz rynkowi więcej, niż jesteś gotów stracić bez wyrzutów sumienia. Rada numer 2. Kontrola emocji. Ile razy miałeś tak, że patrzyłeś na wykres i dosłownie modliłeś się, żeby cena nie doszła do stop lossa? Albo że przesunąłeś take profit, bo jeszcze trochę pójdzie, a potem cena zawróciła w przeciwną stronę i finalnie kończysz z niczym albo z minusem. Jest to dosłownie emocjonalny roller coaster i to jest właśnie powód, który wykańcza praktycznie każdego tradera. Kiedy zaczynasz przygodę z tradowaniem, myślisz, że najważniejszym jest to, żeby być aktywnym.
Patrzysz co chwila na rynek, przesuwasz stop lossy, zamykasz zysk wcześniej, bo boisz się na przykład, że zawróci, a potem zaczynasz się zastanawiać i rozumieć, że twoim największym wrogiem nie jest rynek, tylko ty sam. I mówiąc o emocjach, nie chodzi mi tutaj na przykład o strach przed stratą. Chodzi mi o pewnego rodzaju to, co się dzieje pomiędzy jednym kliknięciem a drugim. O to, że siedzisz, patrzysz, jak rynek idzie w twoją stronę i nagle zawraca. I czujesz to w ciele. Nie w głowie, lecz w żołądku, w gardle, w napiętych ramionach. Chodzi o moment, kiedy jesteś na minusie i obiecujesz sobie, że następnym razem będziesz bardziej zdyscyplinowany. A potem rynek ci daje taką okazję i co robisz? Wchodzisz dwa razy więcej, żeby się odkuć. To nie są decyzje, to są odruchy. I to, co zabija traderów, to nie brak strategii, to brak umiejętności oddzielenia odruchu od działania. Rada numer 3. Waluty. Tylko waluty. Dlaczego waluty? Waluty to najczystsza forma rynku spekulacyjnego, jaką mamy. Nie ma raportów kwartalnych, nie ma wyników firm, nie ma też tweetowania na przykład Elona Muska, który nagle przetasuje wszystko. Jest tylko jedna para walutowa, dwa kraje, dwie gospodarki, dwie waluty. Tysiące graczy, ale gra jest prosta w strukturze. To nie znaczy, że jest łatwa, to znaczy, że jest przewidywalna w schematach. A na przykład weźmy takie złoto. Według mnie złoto to emocja, geopolityka, strach, jedna konferencja banku centralnego albo napięcie wojenne i masz ruch $100 w 10 minut. Nie analizujesz już w tym momencie wykresu, analizujesz świat. Indeksy z kolei na przykład to nie jest rynek. To zlepek kilkuset firm, funduszy zarządzających ETF-ów, które wzajemnie się pozycjonują. To nie ty kontra rynek, tylko ty kontra miliardy dolarów algorytmów, które wiedzą, co robisz, zanim ty zrobisz. A w walutach masz tendencje tygodniowe na przykład, które często wynikają z realnych makroekonomicznych danych, takich jak na przykład inflacja, stopy procentowe. Masz też rytm sesji. Masz Azję, Europę, Nowy Jork, który powtarza się codziennie. To jest tak jak z tańcem. Możesz nauczyć się kroków, oczywiście będą błędy, ale przynajmniej wiesz, że tańczysz z człowiekiem, a nie z maszyną. Dlaczego to jest takie ważne? Bo jako trader indywidualny masz ograniczoną przewagę i nie masz tak naprawdę wpływu na rynek, ale masz wpływ na to, jaki ring chcesz wybrać, na którym walczysz. I ja wybieram waluty, bo wiem, jak one oddychają, bo mogę budować strategię opartą na sesjach, korelacjach danych makroekonomicznych, bo widzę ten schemat, który powtarza się na przestrzeni lat. Te trzy rady to nie tylko sposób na start. To sposób, żeby przetrwać i nie zwariować. Naucz się chronić swój kapitał. Naucz się panować nad samym sobą, a nie nad rynkiem. I wybierz pole gry, które nie jest przeciwko tobie od samego początku. A teraz ty, jaką radę dałbyś sobie sam na początek? Zostaw to w komentarzu, może komuś pomoże, zanim popełni te same błędy.